Dzień dobry, jestem Tomasz Wiertarka, jestem śmieciarzem i odkryłem straszną prawdę związaną z matematyką. Od pokoleń uczymy się takiej samej matematyki, która jest całkowicie błędna. Dzisiaj zajmę się dodawaniem. Podam bardzo prosty przykład. 2 plus 2. Od razu przychodzi nam na myśl 4, ale to jest nieprawda. Tutaj jak w łączeniu wyrazów łączymy cyfry, wychodzi 2 plus 2 to jest 22. 5 plus 5 to nie jest 10, to jest 55. Jak liczymy nasze podatki, to wychodzi o wiele mniej. Rząd nas oszukuje. Dlatego państwa mają tyle pieniędzy. Miliarderzy się nawrócili, znają prawdziwą matematykę, dlatego tyle mają pieniędzy, potrafią po prostu dobrze liczyć. Pewnie państwo mnie uważają za jakiegoś oszołoma. To nie jest prawda. Pewnego dnia w nocy przyszli do mnie kosmici. Powiedzieli, że idę dobrą drogą. Mam znajomego nauczyciela, który się nawrócił i dobrze naucza nasze przyszłe pokolenie. Rząd zauważył to i wyrzucił go z pracy, ale to nic. On robi specjalne korepetycje, dodatkowe zajęcia dla naszego młodego pokolenia, gdzie uczy nas poprawnej matematyki. Przez to nasze dzieci będą mogły dobrze liczyć i będą miały dużo pieniędzy. Stworzyłem podręcznik i ćwiczenia dla dzieci w wieku wczesnoszkolnym. Wszystko wynosi 10 tysięcy złotych. To może trochę dużo, ale później państwo będziecie miliarderami. Wasze dzieci zostaną miliarderami. Będą mogły wreszcie coś zrobić pożytecznego dla świata. Rząd zauważył moje fabryki i to, co tworzę, i zamknął je. Ale ja przeprowadziłem się do Czech i tutaj mogę spokojnie tworzyć i nadal tworzę nasze podręczniki, żeby dzieci mogły być mądre. Jutro jest premiera mojej nowej książki, Ukryta matematyka. Czego ci nauczyciel nie powie. Jest to książka dla starszych osób, żeby mogły też nauczać się i poznać prawdziwą matematykę. Książka kosztuje tylko 2137 zł. To nie jest tak dużo za taką wielką wiedzę. Wtedy jak ją kupicie, macie po prostu otwarte wszystko. Także proszę, żeby wpłacić pieniądze na PayPala, do którego jest link w opisie, żeby mógł się rozwijać i mógł jeszcze bardziej rozszerzać moją wiedzę, żeby ludzie otworzyli swoje umysły, żeby dowiedzieli się, jak ich rząd oszukuje. Jutro jest odcinek z odejmowania, pojutrze z mnożenia, a po pojutrze z dzielenia. Tylko pamiętajcie, nie oszukujcie się systemowi. Nie możecie dawać się wziąć rządowi.